Dzień dobry. Czas na kulturę starożytnej Grecji. I mam dla Was trzy wiadomości. Dwie złe, jedną dobrą. Złe to jest dużo postaci, dużo pojęć, a dobra mało dat. Oglądamy. Tak jak wspomniałem, będzie tego dużo, dlatego też na koniec ja już nie będę znowu wymieniał tych postaci, tych pojęć, jak to robiłem na poprzednich lekcjach, tylko po prostu powiem pojęcia, postacie, wyskrinujecie i drukujecie. Będzie Wam po prostu szybciej i nie będziemy tracić cennego czasu. Więc do rzeczy. Idziemy sobie do filozofii, od której sobie będziemy zaczynali. I filozofia to jest przede wszystkim zamiłowanie do mądrości. Grecy chcieli poznać odpowiedź, która ich bardzo mocno nurtowała, a przede wszystkim z czego zbudowany jest świat, jaki jest początek tego świata, jakie są mechanizmy, które tym światem rządzą. Dążyli do tego, żeby sformułować matematyczne, fizyczne, ale i astronomiczne prawa, które będą im tłumaczyły pewne zjawiska. Interesowali się również człowiekiem, jego miejscem we wszechświecie oraz związkami pomiędzy ludźmi. Zaczęło się od jońskich filozofów przyrody, czyli najstarszych filozofów, którzy pragnęli wyjaśnić przede wszystkim budowę świata oraz mechanizmy, jakie nimi rządzili. I tak będziemy mieli Talesa z Miletu, a myślę, że twierdzenie Talesa na matematyce mocno już pewnie wjechało, więc albo wiedzie, to nieważne. On twierdził, że świat powstał z wody i swoje twierdzenia oparł na obserwacji przede wszystkim przyrody. Kolejny pan to Parmenides. On mówił, że świat, który odbiera człowiek, czyli my, za pomocą zmysłów, jest tylko złudzeniem. Stworzył on pojęcie absolutu, czyli takiego doskonałego i zupełnie niezmiennego bytu, takiego niezmierzonego bytu. O, może tak. Kolejny to Pitagoras, czyli znowu matematyka będzie wchodzić. Pitagoras pochodził z Samos i był pierwszym Grekiem, który stwierdził, że gwiazdy o wschodzie i zachodzie słońca są tymi samymi gwiazdami i rozwinął o koncepcję nieśmiertelności duszy. Zanim pójdziemy dalej do kolejnych filozofów, najpierw zwróćcie uwagę na szkołę ateńską. Nie będę wchodził w szczegóły, macie tutaj opisane to wszystko na dole. Przede wszystkim szkoła ateńska to jest dzieło z renesansu, ponieważ nastąpi wtedy odrodzenie miłości do filozofii, zamiłowania do filozofii i ludzie tych filozofów, o których mówię teraz, będą po prostu poznawać. Można powiedzieć, że na nowo, bo wcześniej nikt o niej nie słyszał, a nastąpiło dosyć duże tłumaczenie dzieł starożytników. Idziemy dalej. Kolejny filozof, czyli Sokrates. Interesował się człowiekiem. Jego uważa się za ojca humanizmu, nawet tego, który będzie się rodził dopiero w renesansie. Przyporządkowuje się mu słowa wiem, że nic nie wiem. Był nauczycielem Platona, więc Platon wjeżdża jako kolejny filozof. On założył szkołę filozoficzną w Gaju Akademosa, stąd nazwa Akademia. Był twórcą idealizmu i stworzył on teorię państwa idealnego. Podzielił ludzi na trzy kategorie, takie najważniejsze. Na sprawiedliwych i rozumnych, na wojowników oraz na rzemieślników i kupców. Uznawał, że każdy z tych trzech stanów ma pełnić określoną funkcję w społeczeństwie.
Platon był nauczycielem Arystotelesa. Arystoteles z kolei nauczał w gaju Apollina Lykejskiego i stąd będziemy mieli pojęcie liceum. Usystematyzował rozmaite dziedziny filozofii i można powiedzieć, że odłączył od tej filozofii logikę. Filozofię podzielił na praktyczną, czyli etykę, politykę, retorykę, ekonomikę czy poetykę oraz na teoretyczną typu fizyka, matematyka oraz metafizyka. Był nauczycielem, co już wiemy z lekcji poprzednich, Aleksandra Macedońskiego. Idziemy do filozofii tej hellenistycznej, czyli właśnie tej, która była po śmierci samego Aleksandra. I tu będziemy mieli takich dwóch dosyć ważnych filozofów. Pierwszy to jest Epikur, czyli będziemy mieli szkołę epikurejską. On twierdził, że bogowie istnieją, ale są zupełnie obojętni na losy zwykłego człowieka. Epikurejczycy sądzili, że w życiu należy skupić się tylko na przyjemnościach duchowych. Zenon z Kition to jest z kolei stoik. On założył szkołę stoicką i głosił, że ludzie powinni powściągać wszelkiego rodzaju emocje i ze spokojem poddawać się temu, co dzieje się dookoła. Dlatego taki stoicyzm będzie tutaj bardzo istotny. Idziemy do literatury. Nie byłaby możliwa, jakby nie fakt udoskonalenia alfabetu fenickiego i powstania alfabetu greckiego. Grecy wykorzystali to, co stworzyli Fenicjanie, dodali do niego 5 samogłosek, więc można było tworzyć po grecku różne dzieła. Sam alfabet grecki był podstawą pisma w Europie Wschodniej, nawet w późniejszych czasach. Pojawiają się tak naprawdę bardzo ważne gatunki literackie. Pierwszy to epos. Epos, czyli najstarszy gatunek literatury europejskiej, utwór taki epicki, w którym obok ludzi pojawiali się bogowie. Były tam przygody, kontakty świata bogów z ludźmi. Przedstawiał on losy bohaterów na tle różnych wydarzeń historycznych. Oczywiście pojawiły się przykładne dzieła, które powinniśmy tu przytoczyć. Homer i jego Iliada oraz Odyseja oraz Hezjod i jego Teogonia i Prace i Dnie. To były takie eposy dydaktyczne o uprawie roli, jakby ktoś chciał uprawiać rolę. Pojawiła się też liryka, czyli generalnie utwory, które początkowo były po prostu recytowane przy konkretnej muzyce. Później zostały one nazwane poezją. I tu będziemy mieli takiego pana jak Tyrtajos ze Sparty, który jako że był patriotą, to tworzył właśnie tego typu poezję patriotyczną, która nawoływała do walki w obronie ojczyzny, oraz Safona z Lesbos i Alkajos z Lesbos, którzy tworzyli poezję erotyczną. Zresztą Lesbos też tutaj powinno Wam dać do myślenia i możecie sobie wyklikać Lesbos, Safona z Lesbos i już wiecie, że to stamtąd wzięło się pojęcie lesbijki. Ale na boku to zostawiamy, idziemy sobie do historiografii, czyli literatury, która poświęcona będzie historii wojen oraz historii królów. Zaczęto ją tworzyć po to, żeby upamiętniać czasy słynnych, współczesnych im ludzi, po to, żeby były one później zapamiętane. I tak wlatuje nam Herodot oraz jego dzieje. On opisuje tutaj wojny grecko-perskie. Tukidydes, czyli wojna peloponeska, i tutaj dla maturzystów taka dosyć ważna informacja, najczęściej w zadaniach, kiedy jest cytowany fragment właśnie z wojny peloponeskiej, na dole jest napisane Tukidydes, Cudzysłów, wojna, wielokropek, cudzysłów. Czyli nie podpowiadają Wam bezpośrednio, że jest to wojna peloponeska. Ale teraz już wiecie, że jak będzie Tukidydes, to musi być wojna peloponeska i to jest taki tip, można powiedzieć, że protip nawet można powiedzieć, do matury. Ważna informacja dla maturzystów oczywiście. Był też Ksenofont, który był autorem historii greckiej. On kontynuował, powiedzmy, że dzieło Tukidydesa. Idziemy do teatru, czyli niezwykle ważnego miejsca w życiu oraz postrzeganiu świata przez Greków. Ponieważ teatr wykształcił się tak naprawdę z misteriów, które były poświęcone bogowi Dionizosowi, czyli było to swego rodzaju kultem boga Dionizosa. Przedstawienia odbywały się raz do roku i finalnie ten teatr będzie składał się z trzech aktorów oraz chóru. Ale to wszystko będzie trwało, będzie niestety troszeczkę się zmieniać, będzie ewoluować. Jednego aktora na scenie miał już Tespis, jeden z twórców. Później drugiego na scenę wprowadził Ajschylos, a trzeciego wprowadził Sofokles. Jednak ten chór był niezmiennie bardzo istotny. On był swego rodzaju przerywnikiem między kolejnymi aktami przedstawienia, komentował to, co dzieje się na scenie, był narratorem oraz śpiewał, czyli wprowadzał na przykład wszystkich na widowni do kolejnych scen, które się za chwilkę na tej scenie będą rozwijać i tworzyć. Pojawiły się dwa rodzaje dramatu. Pierwsze to będą tragedie, które będą opisywały tak naprawdę kwestie mitów oraz tego, jak ludzie są karani przez bogów za ich złe postępowanie i będzie głównie ta tragedia odkrywać takie prawdy moralne. I tu będziemy mieli takich trzech dosyć ważnych tragediopisarzy i to będzie wspomniany Ajschylos oraz jego Oresteja. Będziemy mieli Sofoklesa, jego Antygonę, króla Edypa, to pewnie z polskiego możecie kojarzyć, czy Eurypidesa, który stworzył Medeę albo Elektrę. Ale pojawi się później też komedia, czyli utwór, który generalnie był takim lekkim, nieco żartobliwym tworem i pokazywał świat na opak. On opisywał tylko wydarzenia, które nie będą w jakikolwiek stopniu dotykały bogów, bo z nich się nie śmieje. I tu będziemy mieli takiego pana jak Arystofanes, jego ptaki, jego chmury czy żaby. To są komedie, przykłady komedii. Jeżeli chodzi o budowę samego teatru, to widzimy to tutaj. Mamy teatron, czyli widownię, orchestrę, czyli chór, proskenium, czyli tam, gdzie oni występują, czy będzie później do tego dochodziło jeszcze skenę, czyli budynek dla aktorów, który będzie służył jako przebieralnia. Bardzo istotne będzie to, że ten teatr będzie się rozwijał, rozbudowywał, bo coraz więcej chętnych będzie się ustawiało w kolejce, żeby dane przedstawienie zobaczyć. Idziemy do architektury greckiej i do trzech porządków greckich, które są dosyć istotne. Pierwszy to porządek dorycki, najstarszy ze wszystkich porządków, gdzie była taka bardzo duża, monumentalna kolumna, która była raczej taka surowa, bez żadnych udziwnień, dekoracji i było takie bardzo rzadkie żłobkowanie, czyli były one co jakiś czas tylko i wyłącznie pojawiające się, można by ich naliczyć nawet 20. Nie było czegoś takiego jak baza, brak bazy, tak.
Nie ma bazy. Drugim porządkiem będzie porządek joński, jak taki poseł w Sejmie. Ale nieważne. On pojawi się na przełomie właściwie VII-VI wieku PNE i on będzie już cechował się tym, że będzie miał bazę, o której mówiłem wcześniej, że styl dorycki tego nie miał i będzie przede wszystkim kolumna smukła, zwężająca się ku górze, czyli będzie na początku szeroka, później dosyć wąska, będzie żłobkowana, będzie miała 24 żłobienia. Nikt wam nie będzie kazał tego nigdy liczyć, ale jest to ciekawostka. No i ostatni porządek, czyli koryncki, ten najnowszy, pojawił się na przełomie V-IV wieku PNE i miał bazę bardzo mocno rozbudowaną, a sam trzon kolumny będzie podobny do stylu jońskiego, jednak będzie bardzo bogato żłobkowany. Co prawda będą to 24 żłobienia, ale będzie na górze pojawiały się ornamenty z liści, jakichś dziwactw i tak dalej. Nie będę wchodził w szczegóły, do szczęścia Wam to przecież potrzebne nie będzie. Architekturę poniekąd poruszyliśmy przy okazji poprzednich lekcji, bo mówimy o Akropolu i tam były bardzo ważne świątynie. Najważniejszą świątynią będzie Partenon, czyli świątynia Ateny Partenos, gdzie Perykles będzie kazał ją zbudować, ponieważ Akropol będzie spalony i zniszczony przez Persów. Później będziemy mieli dosyć ważne pojęcie, bo wjeżdża nam tutaj Erechtejon. Erechtejon, czyli zupełnie nowa świątynia, bo ona będzie poświęcona Atenie oraz Posejdonowi i taką charakterystyczną częścią tego Erechtejonu są kolumny. Kolumny zwane kariatydami, to jest kolejne pojęcie. Kariatydy, czyli kolumny w kształcie kobiet, dziewcząt, które będą jakby trzymać na swoich głowach portyk dachu. To jest taka ważna informacja, ale też i forma ciekawostki. Na sam Akropol prowadziła reprezentatywna brama, wejście na Akropol, czyli Propyleje. Co do rzeźby. Rzeźba będzie się zmieniać, a dokładnie to materiał, z którego będzie powstawać, będzie się zmieniać na przestrzeni lat. Na początku będzie drewno, później kamień, później brąz, a później pojawią się również i kwestie marmuru, który będzie wjeżdżał. Tematyka to głównie są to posągi bóstw, sceny mitologiczne, bohaterowie, czyli herosi oraz atleci, którzy też będą otoczeni kultem przecież w starożytnej Grecji. Jeżeli chodzi o sposób przedstawienia postaci na tych rzeźbach, to będą one statyczne, będą monumentalne. I dopiero w V wieku PNE zaczęto je przedstawiać w zupełnie nowym świetle. Pojawi się ruch, ale przede wszystkim to, co się nie zmieni, będzie cały czas jeden kanon piękna, czyli piękno ludzkiego ciała o idealnych proporcjach. I tak będziemy mieli Fidiasza, który tworzył na początku monumentalne posągi z drewna, później z kości słoniowej, złota, innych metali, szkła oraz będzie je później kolorował emalią. Wykonał on fryz wokół Partenonu na Akropolu, ale chyba najbardziej charakterystyczna będzie Atena Partenos albo Zeus Olimpijski. Pierwszym rzeźbiarzem, który zaczął tworzyć człowieka w ruchu, był Myron, a jego charakterystyczne dzieło to dyskobol. Będzie jeszcze Poliklet, który stworzył kanon idealnej proporcji ludzkiego ciała. I to mamy Doryforosa, czyli takiego chłopca z włócznią. Jeżeli chodzi o malarstwo, nie było jakoś mocno, powiedzmy, że rozwinięte, raczej było to dekoracje.
Dekoracje na amforach, na różnego rodzaju wazach, na wielkich paterach i będzie ono miało dwa wymiary. Będzie to malarstwo czarnofigurowe, gdzie będziemy widzieli głównie atletów, ale też pojawi się malarstwo czerwonofigurowe, które będzie miało charakter również mitologiczny, ale i pojawią się, powiedzmy, że owi atleci. Idziemy do igrzysk, bo ja już o nim mówiłem przy okazji poprzednich tematów, natomiast musimy sobie tutaj to jednak troszeczkę rozwinąć. Było coś takiego jak gimnazjon, czyli miejsce, w którym można było przygotować się do igrzysk. Wspominałem kiedyś o agonach, czyli zawodach sportowych, takich swego rodzaju eliminacjach do owych igrzysk. I pierwsze igrzyska odbyły się w 776 roku w greckiej Olimpii, dlatego igrzyska olimpijskie, a nie olimpiada, bo olimpiada to był okres 4 lat, 4 lat pomiędzy igrzyskami i on był właśnie przeznaczony na przygotowanie do tych igrzysk, na te agony i tak dalej. Pojawiło się pankration, czyli takie brutalne połączenie zapasów i boksu, które były dodane nieco później do tak zwanego pięcioboju olimpijskiego, gdzie będzie, przypomnimy sobie, rzut dyskiem, oszczepem, skok w dal, bieg czy też zapasy. Będzie pokój olimpijski, kiedy to na czas igrzysk przerwano wszelkie wojny pomiędzy poleis, ponieważ igrzyska były zorganizowane ku czci Zeusa, a tego wszyscy musieli przecież czcić. Idziemy sobie już do ostatniej części lekcji, później zostaje tylko podsumowanie, do kultury hellenistycznej. Kultura hellenistyczna to jest kultura, która łączy w sobie kulturę grecką, helleńską, z kulturą lokalną, czyli wschodnią. Tam mogą być kwestie kultury egipskiej, perskiej, czy jakąkolwiek inną, którą Aleksander miał już pod sobą, bo przecież podbił bardzo dużo ziem. Największy wpływ na rozwój tej kultury hellenistycznej mieli Ptolemeusze w Egipcie, bo tam będziemy mieli Aleksandrię, którą stworzył Aleksander i będzie ona jednym z głównych centrów kulturowych starożytnego świata. Będzie tam utworzona wielka biblioteka, która się no, niestety nie ostała, bo została ona później poddana płomieniom, spłonęła. Natomiast celem było to, żeby zgromadzić w tej bibliotece całą wiedzę ówczesnej ludzkości, całego świata. Znalazły się tam różne wersje utworów, prawdopodobnie tam była Iliada, była Odyseja i tam też miała się narodzić nowa dyscyplina naukowa, czyli filologia. Czyli filolog to jest miłośnik słowa. Idziemy sobie do pojęć i tu będziemy mieli dwie części pojęć, czyli biały ekran, stop, print screen, drukuj. Nie będę tego wszystkiego czytał, bo było bardzo dużo, więc darujmy sobie już ten czas. I tak, będziemy mieli pojęcia część pierwszą, pojęcia część drugą, będziemy mieli postacie, część pierwszą, część drugą, no i daty. Mówiłem w tej dobrej wiadomości, że jest tylko jedna. I 776 rok PNE, czyli Igrzyska Olimpijskie. Na tym lekcję możemy sobie zakończyć. Na chwilkę przerwę zachęcam do postawienia mi kawy za moją pracę oraz odwiedzenia mojego sklepu. Znikam. Dziękuję i do widzenia.